Witam serdecznie. Dziś opowiem Wam o tajemnicach mojego rodzinnego domu. Przez 15 lat nie wiedziałem, że wychowałem się na terenie systemu łączności wojskowej Rokada. Dziś opowiem Wam o całym tym terenie i będziecie mieli możliwość obejrzenia to, co jeszcze po tym systemie zostało. Zapraszam.
System łączności wojskowej Rokada powstał w latach 50. i był budowany przez jednostki łączności Ludowego Wojska Polskiego. Takich obiektów na terenie całego kraju powstało około 200. Każdy kompleks składał się z części mieszkalnej dla pracowników oraz części technicznej z budynkiem stacji głównej. W części mieszkalnej mieszkały dwie rodziny, w tym kierownik stacji. Sam budynek miał wzmocnione stropy, a w piwnicach ulokowano system ogrzewania dla budynku oraz obiektów towarzyszących. Na zewnątrz, na terenie mieszkalnym wybudowano pomieszczenie służące do ochrony przed nalotem. Składało się z jednego pomieszczenia zamykanego gazoszczelnymi drzwiami. Największy teren zajmowała część techniczna. To tu wybudowano stację wzmacniakową, która zastąpiła budynek drewniany wybudowany jeszcze za czasów III Rzeszy, a jej zadaniem była łączność dla wojsk niemieckiego Wehrmachtu. Podczas II wojny światowej Niemcy na całym swoim i zdobytym terenie wybudowali gęstą sieć takich obiektów.
Znajdujemy się przed budynkiem głównej stacji wzmacniakowej. Sam obiekt został zbunkrowany, czyli dostosowany do pomieszczenia schronowego. Obiekt cały posiada możliwość zamknięcia go przed dostępem powietrza. Dzięki temu obiekt uzyskuje gazoszczelność. Żeby uzyskać gazoszczelność, trzeba było zamknąć specjalne stalowe okiennice, na które dodatkowo nachodziła uszczelka gumowa. Dzięki temu obiekt był zabezpieczony przed dostaniem się gazów. A teraz zapraszam do środka.
Znajdujemy się w pomieszczeniu schronowym. To tutaj zainstalowano urządzenia filtrowentylacyjne, które potrafiły odkazić skażone powietrze i wytworzyć świeże. Znajdujemy się w najważniejszym pomieszczeniu w całym schronie. Jest to pomieszczenie łączności. To tutaj zainstalowano różne urządzenia służące do komunikacji. Niestety część urządzeń nie ma, ale to co widzimy są to urządzenia z lat 90., które pozostały. Jest to taka ciekawostka, ponieważ pozostałe schrony systemu Rokada są opróżnione, a ten jako jedyny posiada wyposażenie, czyli jest jednym z niewielu, które posiadają wyposażenie.
Obok sali znajdowała się tajna kancelaria. Tu swoje miejsce pracy miał kierownik stacji. Tu znajdowały się wszystkie klucze od obiektu oraz sejf, w którym przechowywano pistolet dla wartownika. W drugiej części stacji znajdowały się pomieszczenia techniczne, każde oddzielone od siebie stalowymi gazoszczelnymi drzwiami. Obiekt oprócz zasilania zewnętrznego był zaopatrzony w akumulatory dające awaryjne zasilanie urządzeń. Ciekawostką są zachowane w magazynku podręcznym uszczelki do okiennic oraz antystatyczne klapki. Posiadał własny węzeł sanitarny z toaletą i prysznicem. Dodatkową ochronę obsługi obiektu zapewniała instalacja wentylacyjna z aktywnym filtrem węglowym pochłaniającym substancje chemiczne i trujące. Jak to w pomieszczeniach schronowych, instalację elektryczną poprowadzono na ścianach. Obiekt miał się nie rzucać w oczy i jak najbardziej przypominać zwykłe gospodarstwo rolne. Stalowe, gazoszczelne okiennice zasłaniały drzewa. Pracownicy mieli nakaz uprawiania ziemi wokół, a między budynkiem mieszkalnym a stacją był wysoki żywopłot. Na potrzeby zrobienia jak najlepszego kamuflażu był zatrudniony ogrodnik, który cieszy się obecnie emeryturą i mieszka blisko stacji.
Dla obsługi technicznej przewidziano budynek biurowy połączony z garażem na 3 pojazdy techniczne. Tu też zainstalowano urządzenia sterujące oświetleniem oraz agregat prądotwórczy dla silnika diesla. Z opowiadań mieszkańców wiadomo, że zawsze się zastanawiali, dlaczego na terenie obiektu jest światło, gdy w całej wsi została wyłączona elektryczność. A gdzie znajdowały się wszystkie kable? Do tego przewidziano komorę kablową składającą się z przedsionka i pomieszczenia głównego zabezpieczonego również stalowymi drzwiami. Prawdopodobnie to jedyna taka komora kablowa w Polsce z praktycznie całą infrastrukturą. Na wypadek gdyby komora uległa zniszczeniu, kable wyprowadzono tak, aby można było podpiąć mobilną radiostację wzmacniakową. Cechą charakterystyczną każdej stacji rokada był maszt radiowy, służący do komunikacji między stacją a załogą techników w samochodach.
Cały obiekt był ochraniany przez wartowników. To tutaj znajdowała się wartownia. Wartownicy zmieniali się dwa razy w ciągu dnia. Do ich zadań należało pilnowanie bezpieczeństwa na terenie całego obiektu, zamykanie bramy i otwieranie, kiedy ktoś przyjeżdżał, jak również otwieranie i zamykanie okiennic głównie na noc. Na uzbrojeniu wartowników była broń krótka.
Gdy 13 grudnia 1981 roku ogłoszono stan wojenny w Polsce, dzień wcześniej na teren wszystkich stacji przybyli żołnierze Ludowego Wojska Polskiego z rozkazem wydanym przez generała Wojciecha Jaruzelskiego zajęcia wszystkich obiektów. Z relacji wiemy, że wojsko do tego obiektu przybyło w nocy 12 grudnia, prosząc kierownika stacji o wyjście z mieszkania i przejście do stacji, gdzie w obecności oficera został odczytany rozkaz. Treść rozkazu jest do tej pory tajna, ale wiemy, że to wtedy wyłączono w obiekcie wszystkie telefony dla miasta Gorzowa Wielkopolskiego. Przez cały okres trwania stanu wojennego kompleks Rokada jako strategiczny był zmilitaryzowany.
Rada Państwa w zgodzie z postanowieniami Konstytucji Wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju.